1000 mil na południowy wschód w Izraelu panuje późna wiosna. Grupa Olim, która opuściła Chabarowsk na dalekim wschodzie Rosji, mieszka tu już od 3 miesięcy. Eliew i Were Bobiner osiedlili się w nowym mieście galilejskim Nazaret Ili.
Стоят белые дома, вот раз, два, вот два дома, вот угловые дома стоят, вот наверху.
Widzicie te dwa białe domy na tamtych wzgórzach?
Вон угловые дома стоят.
Widzicie?
Вот там в тех угловых домах живет брат мой.
Mój brat mieszka w jednym z nich.
Вон в тех угловых домах. Вон. Все есть в магазинах, все, что хотите, можно купить, все.
Tu możesz kupić w sklepach co tylko chcesz.
А в России это все дорого.
W Rosji wszystko jest bardzo drogie.
Насчет этого. Так только скучновато немножко.
Widzicie, w 3 miesiące kupiliśmy te wszystkie meble. To mieszkanie było puste i sami kupiliśmy wszystkie meble.
Вот 2-3 месяца мы все это приобрели.
Były bardzo tanie.
Все есть,
Jedzenia mamy pod dostatkiem.
все есть.
Widzicie, już ma duży brzuszek.
Газеты читаю. Дальше.
Podoba nam się tutaj, możemy prowadzić spokojne życie na starość. Kilka mil na zachód osiedlili się Władimir i Luba Liwow wraz z jej matką Niną. Zamieszkali oni na północ od Hajfy.
Встретил нас Израиль ласково, приветливо, тепло, солнечно.
Izrael powitał nas piękną, słoneczną pogodą.
Вот. Ну, устроились мы на работу, так как хотим купить квартиру, но уже мы на сегодняшний момент ее уже, можно сказать, купили.
Znaleźliśmy pracę, bo chcieliśmy kupić mieszkanie, a teraz je już spłaciliśmy.
Достаток,
Żyjemy tu w dobrobycie.
пойдешь на рынок и в магазин, и, в общем-то, доступные цены и такое, что мы не ели никогда и думать не будем, что предстоит еще.
Chodzimy na bazar i do sklepów, a ceny są bardzo rozsądne. Nie mogliśmy kupić tych rzeczy w Rosji. Jestem po prostu szczęśliwa.
Счастливая, счастливая. Вчера.
Jestem bardzo szczęśliwa. Dla Aleksandra i Wiery kontrast między ich dawnym życiem w Kijowie a nowym w Modin jest ogromny.